Witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Pojawił się tutaj mały mikrofon chomiczek i jak mikrofon chomiczek się dobrze sprawdzi na tym odcinku, to będzie już z nami na każdym odcinku gadanym, ponieważ stwierdziłam, że warto lepiej doinwestować w głos, jak już tak do Was dużo mówię, żebyśmy się lepiej słyszeli. Mam nadzieję, że Wy mnie lepiej słyszycie, ja się czuję na pewno dużo bardziej profesjonalnie. Dzisiaj pogadamy sobie o kolejnym związkowym temacie, czyli moja ulubiona seria. I pogadamy sobie o tym, jak druga osoba zmienia się, kiedy wchodzicie w nią w związek, o ile ta osoba oczywiście chce się zmienić, ale jak przesiąkacie sobą nawzajem, czego się nawzajem od siebie uczycie i jak wasze życie się po prostu zmienia po tym, jak wchodzicie w związek z inną osobą, osobą, która ma oczywiście dobre cechy, która jest w stanie sobą zaoferować coś ciekawego i jakie to jest po prostu ciekawe. Opowiem Wam na przykładzie oczywiście naszym, <laughs> czyli moim i mojego męża. Opowiem Wam, co mój mąż przejął ode mnie, a co ja przejęłam od niego. Robiliśmy sobie ostatnio takie podsumowanie i uznałam, że to będzie właśnie mega ciekawy temat do opowiedzenia Wam. Jak spytałam Stasia o to, czego ode mnie się nauczył, to pierwsze, co wymienił, to taka konkretność, zdecydowanie, mocne, konkretne zdanie. On generalnie był, no tak jak większość ludzi, tacy wiecie, no jak trzeba, to taki miły, jak coś źle na przykład go obsłużyli, a no to trudno, jak go dobrze obsłużyli, to też było, no fajnie było, a ja jestem taka, że bardzo mocno jestem w daną stronę i jak coś mi się nie podoba, to bardzo mocno to wyrażam, jak coś mi się podoba, to też bardzo mocno to wyrażam. I Staś mówi, że właśnie tym przesiąkł i że teraz jest bardziej taki konkretny, zdecydowany. Uważam, że to dobrze, bo już wystarczająco jest dużo mimoz na tym świecie i mężczyzna mimoza jest niefajny. W sensie on nigdy nie był kategorią mimozy, ale wiecie, po prostu nie był taki jak ja. <laughs> A teraz jest i obydwoje teraz jesteśmy tacy właśnie mega konkretni, mega zdecydowani, tak albo nie. Od razu podejmujemy decyzję. Albo się na coś zgadzamy, albo nie. Albo coś robimy, albo czegoś nie robimy. I na przykład to też się przekłada właśnie takie zdecydowanie i konkretność na przykład właśnie mówienie, że coś jest dobrze zrobione, albo zgłaszanie, że coś jest niedobrze zrobione. Czyli w restauracjach, w hotelach nie mamy już problemu, ja nigdy nie miałam, ale Staś nie ma problemu, żeby pójść i powiedzieć, że na przykład mu coś nie smakowało, albo na przykład powiedzieć, że super nam się w tym hotelu mieszkało. Więc uważam, że ta zmiana wyszła mu na plus. No i oczywiście on też uważa, że to plus, więc to była pierwsza rzecz. Kolejną rzecz, którą nauczył się ode mnie Staś, kolejną rzeczą, jest mówienie dziękuję. I ja to wyniosłam z hotelu.
Kiedy ludzie mną pomiatali po prostu jak burą szmatą, bo nie da się inaczej tego ująć i ja stawałam na głowie dosłownie na tej recepcji, wystawałam noce i dnie tam jak pachołek i nie dostawałam nawet spłakanego dziękuję za na przykład rozliczenie jakiejś całej faktury firmowej na paręset tysięcy złotych z błędami, korekta, wysłanie tego cudawianki, jakby nic. Gdzie ja z cyferkami, wiecie, ciężko. Więc Staś nauczył się mówić dziękuję, ponieważ jak zaczęliśmy razem jeździć po hotelach czy chodzić po restauracji, to on się zachowywał jak każdy mężczyzna, prawie każdy. Czyli ktoś zabiera sprzed jego nosa talerz, a on zaogląda ściany w tym czasie. I nic nie kosztuje powiedzenie dziękuję. Nic. A drugiej osobie możecie zrobić dzień. Na pewno w tym świecie, gdzie po prostu są same oburzone wieśniaki, bo to się inaczej nie da ująć, bo niestety w obsłudze klienta takie przypadki tylko są, to naprawdę powiedzenie komuś dziękuję może czasami uratować tej osobie drugiej cały dzień, a ja się czuję lepiej, bo ja na przykład przez to właśnie, że pracowałam w usługach, czuję się czasami tak troszkę niekomfortowo. Widziałam na TikToku ostatnio, bo gdzieżby indziej, że jak robi wam kobieta pedicure, to się czujecie tak niekomfortowo, jakby służebnica po prostu wam tam masowała stopy. I ja mam tak samo w obsłudze klienta i w hotelu, bo ja byłam na tym miejscu. Znaczy obsługa klienta to hotel. W restauracjach i hotelu chciałam powiedzieć. Ja byłam w tym miejscu i ja wiem, jakie to jest straszne. I po prostu oh, i moją traumę przelałam na Stasia. I teraz Staś pokornie za każde dosłownie podanie serwetki najmniejszej czy pojedynczego sztućca mówi dziękuję. I umie też powiedzieć właśnie, że mu się coś podobało. To już się nie wiąże z taką konkretnością z poprzedniego punktu, tylko też z takim właśnie docenianiem po prostu czegoś. I tak samo się nauczył mówić dziękuję w sytuacjach prywatnych, w sensie domowych, wiecie. Albo na przykład do swojej rodziny. Ja go tego nauczyłam. Oni są w ogóle tacy, nie to, że zimni, ale są tacy, że nie nadskakują sobie za bardzo, nie powiedzą sobie, o, masz ładny sweter, o, jakie to jest pyszne. Nie. A moja rodzina jest mega taka właśnie, wiecie, ćwierkająco, dogadująca jakby. I Staś ode mnie to przejął i wiem, że jego rodzina jest bardzo zadowolona z tego, że on to przejął, bo na przykład babcia Stasia, nasza babcia, chciałam powiedzieć w sumie, no trochę tak jest. Babcia Stasia jest taka, że ona bardzo kocha gotować i dla niej powiedzenie, że smakowało, to jest po prostu dla niej made her day i 100 innych dni. I ja zawsze właśnie jej mówię, że zawsze jest pyszne, że mi tak smakuje i ta zupa i w ogóle. I wtedy babcia Stasia jest najszczęśliwsza na świecie i właśnie zawsze mówię Stasiowi, jak babcia nam na przykład dostarczała jedzenie do domu, że napisz babci, że ci smakowało. Będzie ci robiła z przyjemnością to jedzenie dalej, na kolejne razy, a nie na siłę, albo będzie nie wiedziała, czy jej smakuje, czy nam smakuje, czy nie. Wiecie, proste gesty i mówienie dziękuję i właśnie odkąd Staś to przejął, to mówi, że jakby też się lepiej z tym czuje i że wcześniej to było słabe z jego strony, więc też totalnie cute. Kolejna rzecz, którą Staś ode mnie przejął, to jest mówienie o uczuciach, wyrażanie uczuć tych pozytywnych i negatywnych i nie trzymanie tego w sobie, tylko przegadywanie tego wszystkiego. I Staś nie to, że był jakoś bardzo zamknięty, ale wiecie, jak to faceci, no nie mają zazwyczaj potrzeby tak wyrażania bardzo swoich uczuć, tłumią to w sobie, no po prostu faceci, po prostu. I właśnie mega fajnie, że Staś to przejął, bo dużo łatwiej nam się funkcjonuje i od razu mówimy sobie jakieś swoje problemy, od razu mówimy, co nam się w sobie ewentualnie nie podoba. Na początku tak było, teraz już nie ma takich rzeczy. Na początku jak musieliśmy się, wiecie, dogryźć jakby. Tak się mówi? Dogryźć? Więc właśnie takie wyrażanie uczuć i to jest mega sweet, chociaż do tej pory na przykład mówi mi też, że za mało mi mówi, że mnie kocha. No i w sumie tak jest, ale ja wiem, że on i tak mnie kocha. No to jakby wiecie, faceci, więc nie wymagam, żeby codziennie mi rano pisał SMS-ka dzień dobry kochanie, kocham cię, bo to też by było takie sztuczne do pożygu i w ogóle nie. To kompletnie nie jest mój styl. Ale czasami jeszcze mu się właśnie zapomina o wyrażaniu takich pozytywnych rzeczy, albo jak właśnie rozmawialiśmy ostatnio na jakiś tam temat i miał wymienić pozytywy i negatywy, to zaczął od negatywów, a ja mówię, przestań być takim po prostu zgorzkniałym Polakiem, bo to też jest takie polskie. Zacznij od pozytywów, dlaczego zaczynasz od negatywów? Więc nadal się od siebie dużo uczymy i zmieniamy, ale to jest mega słodkie i właśnie w kwestii uczuć, no to myślę, że każda dziewczyna w sumie zmienia swojego faceta właśnie w kontekście uczuciowości. Dalej, czego Stasia nauczyłam i tu uważam, że to jest mój ogromny sukces, to jest planowanie rzeczy z wyprzedzeniem i ogólnie jakiekolwiek planowanie rzeczy. I żeby było jasne, ja bardzo lubię spontaniczne decyzje i takie drobne, nie jakieś wielkie. <laughs> No tak lubię, ale tak wiecie, z umiarem. No, w każdym razie Właśnie planowania go nauczyłam i bardzo dobrze to na nas wpływa. Mam w nim duże wsparcie w kontekście właśnie planowania rzeczy, nie jest wszystko na mnie zrzucone, to jest bardzo fajne. Staś nam ogarnia zawsze wakacje, wszystkie loty i ja kompletnie nie dałabym sobie rady z takim ciężarem, jakim jest rezerwacja hotelu i lotów, bo to kosztuje tyle pieniędzy, że ja bym się bała, że coś zrobię źle i te pieniądze przepadną, że zarezerwuję, wiecie, zamiast na maj, to na czerwiec, chociaż czytam wszystko 80 tysięcy razy przed kliknięciem rezerwuj, ja się boję dosłownie kupić bluzkę w Zarze, że podałam zły adres za jakieś $9, ja się boję tego robić. I właśnie Staś przejmuje takie wszystkie rzeczy organizacyjno-planujące, w sensie bluzkę w Zarze kupuję sobie sama, ale wiecie, na przykład hotele. I właśnie to jest super, że on to ogarnia, ale zawsze tak było, że on był bardzo taki ogarnięty i dorosły jak na swój wiek, bardzo, ale czasami na przykład zapominał czegoś, bo nie miał tego wcześniej zaplanowanego, typu jechaliśmy właśnie na jakiś wyjazd, na przykład do spa w Polsce, a on nie wziął kąpielówek. Jakby do spa, to jest główny cel, będziemy siedzieć w basenie, w wodzie. Jak mogłeś zapomnieć o kąpielówkach? To jest rzecz, która jako pierwsza wlatuje dosłownie do walizki. Więc było dużo takich przypadków, nic takiego, wiecie, drastycznego, ale takie właśnie drobne rzeczy, które nauczyły go planowania i zobaczył, że faktycznie takie planowanie wszystkiego i zawsze się ze mnie śmiał, że ja pakuję walizkę tydzień przed wyjazdem, ona stoi rozwalana na środku, ja do niej dorzucam rzeczy, a potem przestał się śmiać, jak nie wziął kąpielówek 17 razy. Więc planowanie. Jestem z tego dumna. Staś też powiedział, że nauczył się ode mnie wszystkich takich związkowych zasad. No i to jest prawda, bo wcześniej on był w związkach nie takich jakichś mega poważnych i ja w sumie też nie byłam w takich poważnych, ale skądś te zasady znałam związkowe, wiecie. Wydaje mi się, że dziewczyny to jest kolejna rzecz, po prostu kobiety jakby mają to w sobie. I to też było bardzo fajne, że właśnie Staś nie miał takich poważnych związków wcześniej, bo nie miał żadnych takich utrwalonych zachowań i przyzwyczajeń i mogliśmy nasz związek zbudować totalnie od zera na naszych zasadach, a nie tak, że wiecie, są jakieś naleciałości i przyzwyczajenia z poprzednich związków. Więc właśnie takich związkowych zasad Staś się ode mnie nauczył, w sumie po prostu je przyjął, jak je tworzyliśmy. I też się nauczył takiej dojrzałości i dorosłości ode mnie. My zamieszkaliśmy razem po roku, ale to słuchajcie, nie była moja decyzja, tylko to była Stasia propozycja, ponieważ rodzice Stasia wykończyli mieszkanie, w którym nikt wcześniej nie mieszkał i po prostu stwierdziliśmy, że fajnie będzie, jak my tam zamieszkamy, będziemy pierwszymi mieszkańcami, taki fresh start i w ogóle. Więc to był też taki dla nas kopniak z góry, żebyśmy zrobili to teraz i uważam, że To był super czas i jestem bardzo zadowolona z tego, że to się stało po roku. Rok to tak idealnie, naprawdę, jak się intensywnie spotykacie, macie fajny kontakt, powyjeżdżacie razem, pobędziecie u siebie nawzajem, poznacie rodzinę, to rok to jest świat i ludzie, żeby się wyprowadzić, moim zdaniem. Ale dobra, zeszłam z tematu. Właśnie takiej też dorosłości pod względem na przykład pracy, bo jak my się spotkaliśmy i w poprzednim gadanym vlogu Wam wspominałam, że Staś, jak się spotkaliśmy, był właśnie w kadrze narodowej i robił jakieś takie drobne biznesy, typu sprzedawał te luksusowe na przykład produkty od projektantów. I ja byłam taka, że fajne te biznesy, fajny ten sport, ale jakaś praca? Dobrze płatna? Czy coś? I Staś powiedział, że gdyby nie ja, to prawdopodobnie by jeszcze dłużej był w tym sporcie. I widziałam w nim, że też przez trochę po opuszczeniu tego sportu żałuje, że tak szybko to skończył, ale teraz, na przykład rozmawialiśmy wczoraj właśnie na temat tego filmu i powiedział, że żałuje, że tak późno to skończył. Więc no, znów, faceci dostrzegają pewne rzeczy po prostu później. I też jest w naszym związku tak, że ja coś na przykład mówię, że będzie tak i tak, konsekwencją tego będzie to i to. I to się oczywiście zawsze sprawdza, oczywiście. I Staś mówi, co? Oczywiście miałaś rację, na co ja mówię, oczywiście wiem to. Więc po prostu kobiety inaczej, głowa kobiet działa po prostu inaczej. Teraz przechodzimy do tego, czego ja się nauczyłam od mojego męża. No i nauczyłam się naprawdę dużo. Naprawdę dużo i Staś miał ogromny wpływ na to, jaką osobą jestem teraz. Ogromny wpływ. Nauczył mnie naprawdę bardzo wielu rzeczy i na pewno bym nie była tu, gdzie teraz jestem, bez niego. Więc jestem mu bardzo wdzięczna za to, że się pojawił w moim życiu, jemu albo wszechświatowi, nie wiem. I nauczył mnie naprawdę bardzo fajnych rzeczy. No, już Wam opowiadam. Mam zapisane, żeby nic mi nie uciekło, by mi uciekło na pewno. Nauczył mnie tego, że można żyć inaczej. Czyli to, co moje mantry tiktokowe, czyli że etat 9-17 nie, że siedzenie w Polsce w mieszkaniu na kredycie 40 metrów nie. Można żyć inaczej, można wyjeżdżać, można mieszkać w innym kraju, można pracować we własnej firmie, a nie u kogoś całe życie i dla kogoś, który pracuje, dla kogoś, który ma szefa gdzieś, który zarządza tym wszystkim i 7 innymi firmami. Nie. Możesz być dosłownie, mówiąc przysłowiowo, panem swojego losu. I ja, wiecie, miałam takie wzorce, że właśnie bezpieczna praca, cieszyć się, że w ogóle ktoś mnie chciał zatrudnić, orać tam sobie spokojnie na tym etacie, odkładać troszkę pieniążków, no i tam powoli jakieś mieszkanie, może jakaś ziemia, jakiś domek pod Warszawą, coś. A Staś, o, też mnie na przykład nauczył Chociaż z oszczędzaniem to było tak, że ja go trochę nauczyłam i trochę on mnie, bo był taki moment, że Staś nie oszczędzał pieniędzy. Jak teraz o tym myślę, to to jest niemożliwe, bo jak myślę sobie o nim, to pierwsze, o czym myślę, to oszczędzanie pieniędzy. Więc był taki moment, że Staś nie oszczędzał i właśnie wtedy, jak skończył snowboard, a nie miał jeszcze żadnego zatrudnienia, to był taki moment, że był praktycznie na zero. I to był moment w jego życiu, kiedy stwierdził, że zacznie oszczędzać i też widział w naszym związku przez poprzedni rok, jak ja zawsze z mojej po prostu marnej, żenującej pensji zawsze coś odkładam, bo to akurat moi rodzice we mnie to wpoili, chociaż mnie bardzo kusiło, żeby to wszystko wydać, bo to były grosze i ciężko było cokolwiek odłożyć. I właśnie Staś to zobaczył i od tego czasu odkłada. I teraz jest tak, że to on mnie goni z oszczędzaniem, bo on zawsze, co by się nie działo, odłoży kasę z pensji. I to jest tak, że kiedyś ja go tego nauczyłam i teraz on ciśnie mnie, więc z oszczędzaniem to jest w ogóle śmieszne. No ale tak podsumowując, nauczył właśnie mnie żyć nie schematami, patrzeć daleko i wysoko mierzyć, a no to totalnie zmieniło moją psychę, bo tak jak mówię, ja miałam takie bardzo zamknięte, prostolinijne myślenie, takie bardzo standardowe. Dalej, czego mnie nauczył mój mąż, to wszystkich takich rzeczy prawno-technicznych, wszystkie rzeczy związane z bankiem, wszystkie rzeczy związane z prawem jazdy. Och, prawo jazdy. Temat rzeka, temat rzeka. Ja prawo jazdy, słuchajcie, zdawałam 2 lata temu, więc późno, bo zawsze się bałam, bo w ogóle udział w ruchu drogowym autem, wielką rozpędzoną maszyną jest dla mnie, jak o tym głębiej pomyślę, jest tak odpowiedzialnym zadaniem, że ja czułam, że nie. Skrzynia biegów, te wszystkie znaki, w ogóle łot. I zaczęłam jeździć autem i dzięki temu, że ze Stasiem ogólnie miałam, wiecie, potencjał i szło mi dobrze, i instruktorzy byli ze mnie bardzo zadowoleni, ale też jak czegoś nie wiedziałam, nie byłam pewna, czy chciałam sobie jeszcze pojeździć godziny, to Staś poświęcał mi masę czasu, dawał mi jakieś, wiecie, swoje notatki, omawiał ze mną poszczególne znaki, wypożyczaliśmy panka samochód, żeby chodzić, jeździć na jakimś placu przy Powązkach. Poświęcał mi właśnie masę czasu i uwagi i mega też mi ufał, że ja, wiecie, kierowałam nie mając prawa jazdy i robiąc jakieś po prostu obrzydliwe błędy. Więc nauczył mnie właśnie na przykład przy prawo jazdy wszystkiego praktycznie. Ci instruktorzy to machali nogą, bo Staś nauczył mnie dosłownie wszystkiego i jakichś takich trików. Czy na przykład jak pisałam inżynierkę, to on mi też mega pomagał, podsyłał mi jakieś strony, tu mówił, że tu musisz wydrukować tak, ta czcionka musi być tak i ja sama po prostu bym się w tym tak zakopała i on właśnie ogarnia wszystkie takie, wiecie, a z cyferkami To ja w ogóle nie ruszam tematu cyferek albo jakichś listów z urzędu. Nie, to jest I'm just a girl. I'm just a girl i moja głowa nie dosięga do takich szerokich tematów i po prostu to od razu przechodzi do Stasia. On to załatwia. On to załatwia. Albo ze ślubem były jakieś, wiecie, rzeczy, jakieś przedpłaty, jakieś faktury. Nie, nie. Więc to jest wspaniałe, że on ogarnia to wszystko, ale jednocześnie on nie robi tego za mnie, no chyba że to cyferki, ale też mnie uczy i nauczył mnie radzenia sobie z naprawdę dużą ilością takich rzeczy, które kiedyś były dla mnie kompletnie nie do przejścia. I w ogóle to, że tego nie uczą w szkołach, typu na przykład rozliczanie PIT-u przysłowiowe, albo wiecie, wkręcenie śrubki, czy jakieś kontrolki w domu, jak się palą. Że tego nie uczą w szkołach, tylko jakiegoś Pitagorasa, Bóg wie po co, to jest po prostu żenada, to jest żenada, nie wiem, do kogo to zgłosić, ale ja bym to zgłosiła jeszcze dziś. Więc jestem bardzo wdzięczna, że Staś mnie po prostu ogarnął życiowo i nauczył tego wszystkiego. Kolejną rzeczą bardzo dużą, która bardzo zmieniła mój mindset, jest to, że Staś mnie nauczył takiego spokoju i nie przejmowania się i nie zapętlania się w tych swoich myślach. To jest akurat cecha, którą bardzo ciężko jest mi zwalczyć i pomimo naszego sześcioletniego związku nadal ta zmywarka. Nadal te emocje jakby takie mocne i wiecie, nakręcanie się czasami to we mnie jest i ciężko jest mi to zwalczyć, ale staram się i za każdym razem, jak jest jakaś taka sytuacja nerwowa, podbramkowa, coś mi się wali, to Staś jest dla mnie tak ogromnym wsparciem i dosłownie ja bym się zapłakała, naprawdę ku depresji to by szło za każdym razem, kiedy mi się coś wali, bo jestem bardzo emocjonalna, a on jest po prostu oazą spokoju, zawsze ma rozwiązanie. Zawsze. Czy mi się coś na Instagramie rozwali, czy zgubię portfel, czy nie wiem, coś na studiach było, coś w pracy mnie opieprzali za coś. Zawsze ma rozwiązanie. Zawsze. Na przykład jak w pracy mi się wydawało, wiecie, koniec świata, Boże, nie spodobało się jej to, jak ja coś napisałam mojej szefowej i mi to napisała, że tu źle zrobiłam, Boże, zwolnią mnie. A Staś, no to znajdziesz drugą pracę. To nie jest jedyne korpo w Warszawie albo Jezu na świecie, gdzie możesz pracować. I teraz ja mam też taki mindset i wszyscy są właśnie zawsze w szoku, jak ja rozwiązuję innym tak problemy, jak Staś rozwiązuje mi, chociaż i tak mi jeszcze do Stasia brakuje.
I właśnie to jest super, że od niego to przejęłam i cały czas staram się przejmować jeszcze bardziej. To jest mega. I to w sumie tyle, co miałam Wam do przekazania. Myślę, że poznaliście nas lepiej, jeszcze lepiej niż do tej pory. Wszystko, co miałam na myśli, to chyba Wam powiedziałam. Staś wczoraj przekazał mi wszystko, na co on wpadł, więc wydaje mi się, że temat jest wyczerpany. No i co? I widzimy się znowu niedługo.